Ho, ho, ho.
<laughs> O kurde, ale żeś się przywitała, my friend.
Świątecznie. Witam wszystkich widzów.
Jest. Tak.
Zapraszam na ten kanał. Na pewno nie będziecie się.
Ża- żałować. Więc tak, dzisiaj będziemy robić, e, dekorować pierniki. Zrobiłam grzańca i mam takie dodatki. Tutaj już nam się pisaki rozrobiły chyba, mam nadzieję. Czy już?
A, bo to się rozgrzewa.
Tak, bo to się rozgrzewa, to musi być w tej gorącej wodzie.
No.
I
Będziemy dzisiaj robić świąteczne ozdabianie pierniczków.
tak.
Tak. Nie jest to wcale taka prosta sprawa, jak się...
No prawda.
O matko, no i widzisz, człowiek chce dać troszkę dołożyć, ale mu się...
Bo to powinno być w takim tym. Ja nie wiem co.
Bo ty żeś chyba za dużo wody dała.
Jeszcze mnie będzie oskarżać?
Tak mi się zdaje, że to...
Ja wcale nie myślę, że to jest moja wina. Po prostu ja dałam wodę na oko.
No, czyli właśnie za dużo.
Mm-mm. Myślę, że za mało nawet.
Tak?
Bo to powinno być w takich markerach wszystko.
Ej, a to jest dobre?
O, to jest rękawiczka. Ej, to ten zrobię dla Maćka, bo on to wygląda jak rękawica bokserska.
Pokaż, pokaż.
Tylko tutaj się trochę ułamało.
Ej, faktycznie. <laughs> Taka świąteczna rękawica bokser.
<laughs> Świąteczna. Tak, i napiszę Maciek. Zaczęłam się właśnie pakować na uczelnię i nie pokazałam Wam moich przesłodkich kroksów, ponieważ dostałam je na urodziny. A już wcześniej zamówiłam sobie właśnie te przypinki. Uważam, że są po prostu przesłodkie. Będę w nich pierwszy raz na uczelni. No i do tego oczywiście fartuszek, białe dresy i pod spodem też mam już białą koszulkę założoną, więc tak wygląda właśnie nasz outfit.
Tak, właśnie taką.
Dobra, ja chyba zainwestuję w taki kubeczek z łyżeczką. Skating Enjoy. Ładny. Ładny. I tutaj już jestem oburzona, <laughs> ponieważ ja kupiłam dosłownie tą samą, w Rossmannie było za siedem złotych, a tutaj już kosztuje piętnaście. I normalnie mam to, mam też, to jest to samo akurat, ale właśnie te domki wszystkie były, ten domek też był.
Business is business.
Biznes jest biznes, ale kurde, normalnie jakby co to w Rossmannie są po siedem złotych. Nie musicie przyjeżdżać specjalnie do Flory.
Nie musicie dziękować.
<laughs> Spotkałyśmy się z Alicją, żeby iść na łyżwy.
Ale myślę, że nie pójdziemy.
Nie mów tak, to jest nasza trzecia próba.
Sądząc po tym, co się dzieje, ile tu jest ludzi, to nie pójdziemy.
<laughs>
Tak myślę, że, że chyba, że postoimy z dwie godziny w kolejce, to może, <laughs> może się uda.
No, jest fest dużo ludzi, fest dużo ludzi. Alicja, musimy dzisiaj iść na łyżwy, bo ja mam łyżwy w plecaku oczywiście. Ja już Chciałabym wam pokazać, ile tutaj jest ludu.
Ja nie.
I pakujemy się w ten. Tam jest ten jarmark i tam są łyżwy, ale...
Chyba rezygnuję z tego kolejny.
Jest przerobiczne.
Przerwa techniczna. Wracamy za dwie godziny. <laughs> Nie, za godzinę.
Nie, za godzinę, za godzinę. Tak. Dziadek do orzechów. Pewnie z Flory. Dziadek do orzechów z Flory za siedem tysięcy.
Kiełbasa. Nie, ale...
O, masz chleb ze smalcem.
Ale wygląda nie za dobrze.
No. Dasz radę.
Jo, a se tady.
Dobrze, więc ogólnie nasze przemyślenia po ścisku w jarmarku. Teraz idziemy obok. Tutaj jest, oj, tutaj jest dosłownie ten jarmark. A my idziemy obok, ponieważ nie dało się tam przejść po pierwsze.
No nie dało się przejść w ogóle, a druga sprawa jest taka, że ceny są, są mocne, no.
No kosmiczne są ceny. Naprawdę. Dawaj! Ui! O, i dzwon zabił. Koniec zabawy.
Tak.
Alicja przyniosła nam grzańce, a my stoimy w długiej kolejce, żeby wyjść na łyżwy. I zobaczymy, czy nam się to uda, ale to jest nasze trzecie podejście, tak jak mówiłam. Alicja się cały czas nagrywa.
Aha.
Udało nam się. Udało, Alicja ma dwie inne łyżwy. Ja mam swoje, ale też nie zawiązane poprawnie, bo mi ręce zamarzły.
Ja mam wrażenie, że mam lewą na prawej, prawą na lewą.
Ja nie wiem. Dawno nie byłam na łyżwach.
Dobra, dawaj. Czekaj, ja wejdę tu i cię nagram. Jak wchodzisz. Ja boję się, że ja walnę za pierwszym razem. Boję się. <laughs> Ja też się boję. Ale kozacko! Jesteśmy w centrum Warszawy na łyżwach po półtorej godziny stania w kolejce.
Po trzech latach czekania na to.
Właśnie wróciłam z zakupów i przygotowałam już sobie wszystko to, co potrzebuję do pakowania prezentów, więc mam tutaj taką taśmę. Jedna jest chyba właśnie nawet z takim wzorkiem, coś takiego. I też mamy zawieszki właśnie do pakowania, te kokardki na prezent, no i papier. Wybrałam czerwone, bo mi się najbardziej podobają właśnie czerwone, no i tak się prezentują właśnie prezenty. Nie wiem, czy było widać na tym timelapsie, ale męczyłam się totalnie. Witam Was dzisiaj w mojej średnio ogarniętej wersji, ale właśnie zaraz jadę na paznokcie i na rzęsy, więc już będę w miarę ogarnięta. Teraz właśnie pakuję się do Tomaszowa i jestem w szoku, ile ja rzeczy biorę. Muszę zaraz to wszystko spakować do auta i po prostu ja nie wierzę, ile tego jest. Ja właśnie teraz przyjechałam na rzęsy i miałam troszkę problem z dojazdem, ponieważ moja dziewczyna od rzęs e, zmieniła lokalizację i teraz jest po prostu w takim zamkniętym blokowisku i krążyłam tutaj nie wiem ile, żeby w ogóle znaleźć przede wszystkim jej lokal i też dogadać się z ochroniarzem, e, żeby mnie wpuścił, bo oczywiście nie chciał mnie wpuścić, bo stwierdził, że komuś zajmę miejsce. Później jadę jeszcze na paznokcie, e, więc też e, myślę, że zaskoczę Was moim wyborem na święta. Miałam wcześniej czerwone, żeby specjalnie sobie je teraz przedłużyć i już za mną chodzi ten wzór jakiś czas, ale nie mogłam zrobić, ponieważ mam cały czas uczelnię i właśnie też e, skracałam te paznokcie jeszcze wczoraj, a więc wyglądają po prostu tragicznie z takim odrostem, ale zaraz przejdę glow up, więc e, już wrócę do Tomaszowa e, ogarnięta. I tak wyglądają właśnie moje rzęsy w świetle dziennym, więc jestem z nich bardzo zadowolona, bo są takie, jakie lubię, czyli są duże, widać je, ale nie jest taka dżownica nadal i naprawdę jakby kocham te rzęsy i czuję się z nimi idealnie, naprawdę. I jeszcze moje paznokcie, ponieważ są moim zdaniem przesłodkie i ta kokardka, tylko że bardzo ona wystaje, więc troszkę się o nią zahaczam, ale uważam, że są przepiękne, po prostu jakby Pierwszy raz też mam French w sumie taki, taki długi, w sensie na przedłużanych paznokciach, bo tak to zawsze robię jeden kolor, a to są chyba najbardziej szalone paznokcie, jakie zrobiłam do tej pory, więc, więc tak. No ale później po świętach już je będę skracać. I jestem też u mojej babci, będziemy właśnie robić i pierogi, i uszka właśnie już na święta. Później myślę, że będę jeszcze musiała podjechać, kupić kilka prezentów, bo właśnie zostały już takie ostatnie. Welcome, welcome, to jest moja kuzynka Zuzia, więc witamy na vlogu. Kupujemy właśnie walizki, ponieważ moja Alicja powiedziała, że są na promocji i właśnie jesteśmy w galerii Tomaszowskiej i w Ochniku i okazało się, że ta jest za sto sześćdziesiąt złotych z przecena z... Jest tu metka?
Nie mamy.
Nie ma metki.
Ale no około sześćset złotych.
Dobra, spoko. I właśnie i ta jest, te są za stówkę, więc prezentujemy sobie nawzajem z Maćkiem. Tak, kupiliśmy sobie matching walizki, proszę bardzo, już to powiedziałam na vlogu wcześniej. I moja Zuzia właśnie sobie wzięła też tą, ale na urodziny jej sprezentowaliśmy jeszcze tą małą i ma taki teraz zestaw, bo kiedyś to była moja walizka gimnazjalna jeszcze, albo podstawówkowa, więc tak.
Ci już smaku nie mogę.
No ładnie pachnie.
Maciuś też dostaniesz chlipkę taką. Bardzo gorąco.